Znamy już wyniki pierwszej tury wyborów prezydenckich. Dla wielu zaskoczeniem okazał się rezultat osiągnięty przez Grzegorza Brauna. Wygrał Rafał Trzaskowski z wynikiem trzydzieści jeden i trzydzieści sześć setnych procent głosów. Drugie miejsce zajął Karol Nawrocki, który dostał dwadzieścia dziewięć i pięćdziesiąt cztery setne procent. Trzeci Sławomir Mentzen przekonał do siebie czternaście i osiem dziesiątych procent wyborców. Potwierdza się czwarte miejsce Grzegorza Brauna, który dostał sześć i trzydzieści cztery setne procent głosów. Zaskakujące jest Podhale, gdzie Braun cieszył się dwucyfrowym poparciem. W powiecie tatrzańskim zdobył dwanaście i sześć setnych procent głosów. Zwycięzcą na Podhalu został Karol Nawrocki, kandydat wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Uzyskał czterdzieści i dwie setne procent głosów w całym regionie. W samym Zakopanem zdobył trzydzieści dwa i pięćdziesiąt trzy setne procent, wyprzedzając minimalnie Rafała Trzaskowskiego, na którego zagłosowało trzydzieści jeden i dwadzieścia pięć setnych procent mieszkańców. Frekwencja w powiecie tatrzańskim wyniosła sześćdziesiąt pięć i siedem dziesiątych procent. Z danych sondażu Ipsos wynika, że pięćdziesiąt siedem i cztery dziesiąte procent zwolenników Grzegorza Brauna to mężczyźni, natomiast kobiety stanowią czterdzieści dwa i sześć dziesiątych procent jego elektoratu. Grupa wiekowa, w której uzyskał największe poparcie, to trzydzieści do trzydziestu dziewięciu lat. Wyborcy Grzegorza Brauna zgodnie najczęściej mają wykształcenie zasadnicze zawodowe oraz średnie pomaturalne. Grzegorz Braun podziękował swoim wyborcom tuż po ogłoszeniu wyników. Szanowni Państwo, Bóg zapłać serdeczne wszystkim, którzy ten wynik zbudowali, bo przecież ja tu tylko kandyduję, a kampanię ktoś musi robić. Polityk zapowiedział także dalsze kroki. To było mierzenie i ważenie przed walką, którą szeroki front gaśnicowy stoczy z sukcesem, idąc do najbliższych wyborów parlamentarnych, mówił Grzegorz Braun. W tej sprawie wypowiadał się również Marcin Duma, prezes Ibris, podczas wywiadu w portalu na temat kropka p l. Patrząc na wyniki pierwszej tury, wydaje się, że jednym nie pomógł Trump, innym kawalerka. Co najbardziej zaważyło o wynikach? I skąd takie poparcie Grzegorza Brauna? Kawalerka paradoksalnie mogła pomóc Karolowi Nawrockiemu, bo mogła zmobilizować do obrony swojego kandydata. Natomiast wynik Grzegorza Brauna również mógł być wynikiem kawalerki, bo być może była pewna grupa wyborców Prawa i Sprawiedliwości, która uznała, że głosowanie na Karola Nawrockiego to nie jest najlepszy pomysł i w Grzegorzu Braunie znalazła kandydata, który był najbliżej ich poglądów i ich estetyki. Widać, że to inna struktura wyborców niż u Sławomira Mentzena. To trzydziesto-czterdziestolatkowie z wykształceniem zasadniczym zawodowym, przedstawiciele klasy pracującej, raczej socjalni. Absolutnie nie są postępowi. Opowieść Brauna o bezpiecznej Polsce mogła być nęcąca. Czyli na wynik Grzegorza Brauna w pierwszej turze bardziej mogła mieć wpływ kawalerka Nawrockiego niż jego kampania?
Mówił rzeczy, których nie mówili inni, w bardzo wielu miejscach wyłamując się z poprawności politycznej. Na pewno otworzył tym drzwi do swojej kandydatury. Natomiast to trochę za mało, żeby oni to przepłynęli.